Rozmawiam z Jackiem Borcuchem, odtwórcą jednej z głównych ról w filmie Dług. Jacku, jak się ogląda ten film po latach?
No, ogląda się jak zdjęcia z albumu, bez jakichś specjalnych emocji. Znaczy emocje to, to, to raczej towarzyszą tym piętnastu prawie latom, które minęły. Jakby to jest najsilniejsza emocja, że to aż tak dawno temu było. Bo te rzeczy, które tam wyczynialiśmy na ekranie, odtwarzając scenariusz, to dawno wyparowały. To było, to było tak dawno, że, że, że dzisiaj się to ogląda jak jakiś film. Jak jakiś, ja siebie patrzę, to, to, no tak jak na jakieś nagrania wideo z liceum, które gdzieś się tam e, wygłupialiśmy, jakieś różne rzeczy robiło. Ja myślę, że ta legenda, którą obrasta ten film, e, ja też ulegam tej legendzie i też tak patrzę na, tak, na jakieś takie e, zdarzenie.
A powiedz mi, jak reżyser Jacek Borcuch patrzy na aktora, który piętnaście lat temu zagrał w filmie Dług?
No, ja mam fatalne zdanie na temat swojego aktorstwa, więc myślę, że też po, po trosze przestałem się tym zajmować, kiedy zobaczyłem ten film. A zresztą Krzysiek Krauze bardzo mnie namawiał do tego, żebym jednak sam swoją historię opowiadał, bo tam dużo czasu z Krzysiem spędziłem nad poprawieniem dialogów do filmu. Krzysiek mnie prosił, żebym tam... I on widział we mnie jakąś taką e, e, autonomiczność myślenia w ogóle i on mi ka- kazał wręcz robić. Mało tego, kazał mi w Kalafiorze w swoim debiucie Chyrę zatrudnić, bo ja go nie chciałem zatrudniać. A on powiedział, weź, to jest naprawdę zdolny aktor. Andrzej wtedy zaczynał, e, nie było Andrzeja. I pamiętam, że mnie usilnie namawiał, żebym zatrudnił Andrzeja Chyrę. E, no, także nie, nie, na siebie patrzę, nie zatrudniłbym siebie na pewno.